My radość przede wszystkim, że udało się ziścić nasze marzenie, że dobiegliśmy końca tych wszystkich starań wieloletnich. Emocje, emocje i emocje. Radość przede wszystkim. Jeżeli chodzi o auto, auto jest marki Renault. Jest większym samochodem niż ten, który posiadamy do tej chwili. Ma większy zbiornik. Parametry techniczne zbliżone, ale no wiadomo, to jest auto nowe, więc tutaj bezpieczeństwo i jakość tej pomocy, którą będziemy nieśli dzięki temu sprzętowi, na pewno będzie lepsza.
Renault D16 w zabudowie Szczęśniaka, 3,5 tysiąca litrów wody, 350 litrów środka pianotwórczego. No i co? Samochód jest uterenowiony ze stałym napędem na 4 koła. Już jest... No co jeszcze? Jest wyposażony w działko, jest wyposażony w maszt oświetleniowy. Kosztował 798 tysięcy złotych.
Jak się prowadzi to cudo?
Idealnie. Bardzo, bardzo przyjemnie się jedzie. No, w porównaniu jak mieliśmy starszy samochód, to tutaj już jest zupełnie inny komfort jazdy.
Jest to szczególny dla mnie również dzień dzisiejszy, czyli przyjazd tego nowego bojowego wozu strażackiego dla mieszkańców wsi Świderki, dla mnie, dla naszych mieszkańców, dla moich przyjaciół, moich kolegów, moich sąsiadów. Ogromne gratulacje, że taki wóz do nas mógł trafić. Cieszymy się bardzo wszyscy, ja też się bardzo cieszę, że to się w końcu dokonało i że strażacy będą mieli taki sprzęt. Natomiast jeśli chodzi o sprzęt, jest to tylko narzędzie jako bojowy wóz strażacki. Na szczególne podkreślenie, na szczególną uwagę chciałbym zwrócić taką rzecz, że Tym strażakom, tym mieszkańcom tej wsi ten wóz się należał za ich zaangażowanie, za poświęcenie przy różnych akcjach, przy ratowaniu życia, przy pomocy ludziom w różnych sytuacjach. To od nich możemy się uczyć wszyscy podejścia do życia, empatii, dużego serca i to jest jak gdyby zwieńczenie ich ciężkiej pracy i poświęcenia, jakie oni wkładają tutaj, aby budować tę społeczność poprzez swoje działanie, aby wszyscy mogli razem działać i aby było bezpiecznie.
Jakieś wyróżniające się straże to jest trzy jednostki, to jest Świderki, to jest Wola Bystrzycka i Wojcieszków. Natomiast dwie jednostki, które nie posiadają żadnego samochodu. No i różne są czasami takie niektóre zapytania ludzi, po co nam tyle jednostek na terenie straży, przecież w sumie to kosztuje, ale uważam, że nie trzeba czegoś likwidować, to co służy ludziom, bo każda jednostka jest potrzebna, a szczególnie teraz w tych czasach, bo wiadomo, że teraz ten klimat, ta zmiana klimatu spowodowała to, że niby wieś jest nie pod strzechą, tylko pod przykryciem takim trwałym, ale takie skutki jak powodzie, wypadki samochodowe, wypadki drogowe i inne takie nieszczęścia, które nawiedzają nas. Także ja jestem zwolennikiem, by strażakom pomagać, bo to jest gwarancja najlepsza. Tym bardziej jak oglądam w telewizji, że nasi strażacy udzielali pomocy w Turcji, w Grecji, no to jest dla nas jako dla Polaków wielki zaszczyt, że nasza straż tak się wyróżnia.
Dzisiaj bardzo ważny dzień dla społeczności miejscowości Świderki, dla OSP Świderki, dla druhen, druhów strażaków. Przyjeżdża nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy. Udało się zrealizować ten zakup w tym roku. Przypomnę, że dwa samochody takie trafiły do naszego powiatu, również do OSP Podosie. Także bardzo się z tego cieszymy. Na pewno sprzęt bardzo potrzebny dla przeciwdziałania pożarowego. Druhowie zasługują na taki sprzęt, bo muszą mieć dobry samochód, żeby bezpiecznie służyć społeczeństwu, służyć swoją służbą w likwidowaniu pożarów, w wyjazdach do wypadków. Ja oczywiście życzę, żeby ten samochód jak najmniej wyjeżdżał takich akcji, żeby bardziej był używany do szkoleń, ale życie jest życiem i na pewno się to zdarzy. Niech zawsze jak wyjadą w komplecie, tak wracają, w cali i zdrowiu.